Najpiękniejsza jest Bielawa, mówię wam, mówię wam, bardzo ją kocham i w swym małym sercu mam, sercu mam, bo najpiękniejsza jest Bielawa, mówię wam, mówię wam, bardzo ją kocham i w swym małym sercu mam.
Czułam.
Pani Agnieszka, przedstawię Wam panią Agnieszka, przyjechała do nas z Wrocławia.
Czyli każda się zdarzy.
Pani Agnieszka Gil jest autorką, pisze bajki dla dzieci. Chyba bardzo dobrze zna Wrocław, bo wyczytałam, że również pisze artykuły o Wrocławiu do gazet.
Piszę o Wrocławiu, piszę w powieściach swoich dla, dla młodzieży i dla dorosłych głównie, to piszę o Wrocławiu. Wrocław jest takim trochę bohaterem moich książek, bo ja bardzo kocham moje miasto, a wy swoje?
Tak.
No, dobrze.
Pewnie. A dzisiaj będzie zabawa w gilgotki. A co to są gilgotki?
Mnie!
To wszystko zaraz pani Agnieszka Wam powie, tak?
Już widzę, Same przyjemności.
Tak, same przyjemności.
Mhm.
Zapraszam do warsztatu.
Dziękuję bardzo. Słuchajcie, to co? Tutaj słyszałam, niektórzy trochę byli przerażeni, jak pani powiedziała słowo gilgotki.
No nie.
Kto nie lubi gilgotek?
Ja. Ja nie mam.
Ja też nie lubię, strasznie nie lubię, jak mnie coś gilgocze łaskocze.
A ja lubię.
No ale słuchajcie, nie wszystkie gilgotki są łaskotliwe.
Ja też lubię.
Niektóre gilgotki są, bolą. Oj, dzisiaj nie będzie bolących. Dzisiaj będzie królewsko. Gilgotki królewskie odpowiadają wam, a trochę wiosenne.
Nie. No.
Będzie fajnie. <laughs> Słuchajcie, y, jestem autorką, pisarką y, książek, bajek, różnych rzeczy, y, ale też zajmuję się różnymi innymi rzeczami. Nie tylko piszę. Co może robić autor? Co może robić pisarz poza pisaniem?
Mm. Iść do sklepu. Marzyć.
Marzyć, mm, pewnie. Co jeszcze może robić pisarz? No powiem wam, co koniecznie, ale to koniecznie musi pisarz robić, żeby móc być pisarzem, żeby tworzyć. Musi czytać. A niektórzy pisarze, tak jak ja, bardzo lubią czytać także innym. Ja sobie chodzę, jeżdżę po bibliotekach, po domach kultury, spotykam się z dziećmi i czytam im bajki, fragmenty książek. Spotykamy się na różne tematy. I cy- ten cykl okołoliteracki nazywa się Gilgotki. Czy łatwo się domyślić, dlaczego Gilgotki? Bo ja się nazywam Agnieszka Gil i żeby było można skojarzyć, Gil przyjeżdża robić gilgotki. Prosta sprawa. To co? Królewsko zaczynamy czy wiosennie?
Królewski.
Wiosennie. Jak ja wysiadłam na przystanku, tak zapachniało skoszoną trawą, zobaczyłam kwitnące bzy i jeszcze jakieś nie wiadomo jakie kwiaty, że zrobiło mi się bardzo wiosennie. Więc zacznę od tego, że przeczytam wam bajkę o tym, jak ślimak szukał wiosny.
Mówię wam, mówię wam, bardzo ją kocham i w małym sercu mam, w sercu mam, bo najpiękniejsza jest.